Witajcie na moim kanale. Korzystając z okazji, że jestem chory, postanowiłem pokazać, jakie nasiona w tym roku będę wysiewał. Zacznijmy na przykład od melonów i arbuzów. W zeszłym roku zupełnie nie udały mi się i w tym roku spróbuję posiać takie odmiany jeszcze raz. Mam tutaj ostatnie nasionka i spróbuję je wykorzystać. Następne nasiona to ogórki. Ogórki głównie konserwowe, różnych odmian. Nie mam jakichś jednych ulubionych, ale również sałatkowe. Te były bardzo dobre. Warzywa liściowe. Szpinak, olbrzymi zimowy. Ten jest zawsze bardzo duży i ładnie rośnie. Jakaś nowość. Szpinak Matador. Tej jeszcze nie uprawiałem. Zobaczymy, jak wyjdzie. Roszponka warzywna. Bardzo dobra, polecam. Ucina się całe takie rozety i używam do sałatek. Tradycyjnie rukola, inaczej rokieta siewna, orzechowa, w smaku pikantna, lekko, bardzo dobra. Do sałatek, na pesto. Oczywiście tradycyjnie burak liściowy. Uwielbiam. Duszony, do sałatek idealny. Oprócz tego różne sałaty. Z reguły sieję po kilka nasion z każdej odmiany i robię taki miks. Rośliny kapustne. Kapusta pekińska. Oczywiście kalarepki, pyszne.
Nie może ich zabraknąć. Brokuł. Tu jest brokuł Romanesco Calabrese, ale on zawsze rośnie mi jako gałązkowy. W tym roku jeszcze ostatni raz spróbuję go posadzić. Zobaczymy, jak wyjdzie tym razem. Brukselka. Bardzo dobra. Polecam. No i oczywiście różne odmiany jarmużów. Ja lubię jarmuż i lubię, jak są różne faktury liści, kolory. I oczywiście pak choi. W zeszłym roku pierwszy raz spróbowałem i wyszedł bardzo fajnie. Kolejne nasiona to dwie odmiany bakłażana. Ten posadziłem na rozsadę pierwszy raz, a ten Black Beauty miałem już, ale niestety nie doczekałem się jeszcze owoców i w tym roku będę próbował kolejny raz. I papryka cyklon ostra, bardzo dobra. Ma takie mięsiste owoce, bardzo dobre. Dyniowate. Patison. Tego nie uprawiałem. Spróbuję. Podobno jest bardzo dobry. Cukinia. Mieszanka odmian. Nie mam jakiejś jednej ulubionej, więc dla mnie to nie ma znaczenia, jakie to są odmiany. Dynie. Taką mieszankę miałem rok temu. Wyrosły przepyszne dynie, różne. Głównie Muscat de Provence, ale były i Hokkaido, i ta olbrzymia, także polecam. Cukinia okrągła. Ten widziałem, że różni ogrodnicy bardzo polecają, dlatego spróbuję ją w tym roku posadzić. Zobaczymy, co będzie. Takie zielone, dobre na przetwory, na leczą i dynie. Jeszcze różne takie dodatkowo. Pomidory. Maskotka tradycyjnie od kilku lat uprawiam. Już jest przeterminowana cztery lata, ale jeszcze kiełkuje, bo sprawdzałem ostatnio.
Tutaj jakiś pomidorek koktajlowy, cherry, Ildi. Dobry, ale ma grubą skórkę. To jest taki pomidorek koktajlowy. Pokusa, bardzo dobry. Tutaj jest pomidor wysoki, malinowy, warszawski. Ten będę uprawiał pierwszy raz. Podobnie jak ten. Adam, bardzo dobry. Oczywiście Black Cherry pyszne są te pomidorki. I White Beauty, ten też pierwszy raz będzie. Aha, jeszcze są, zaginęły mi takie. Ten jest fajny, ma fajne takie plamki i one zostają długo. I taki pomidorek drobnoowocowy. Ma ba- bardzo duże y, te grona z takimi małymi owockami. Bardzo fajny. Warzywa korzeniowe. W tym roku powracam do marchewki po wielu, wielu latach. Spróbuję ją uprawiać w pojemnikach, w skrzyniach takich drewnianych, bo w gruncie takim normalnie nie rośnie u mnie w ogóle. Rzodkiewka. Miks odmian kolorowych. Zobaczymy, co będzie. Cebulka. Również miks odmian. Już wysiałem na rozsadę. Zobaczymy. Podobnie cebulka siedmiolatka. Póki co jeszcze nie wschodzi. Oprócz tego różne odmiany rzodkiewek tradycyjnych, takich czerwono-różowych oraz buraki. Buraki najczęściej taka wielka kula. Oprócz tego pory i selery korzeniowy i naciowy. Selery korzeniowe bardzo dobre, Ros-, urosły bardzo fajnie w zeszłym roku. Jeśli chodzi o fasolkę, to fasolka szparagowa Son, Sonesta, Sonesta. Ta jest bardzo smaczna, słodka, polecam.
Fioletowa, bardzo fajna, ale po ugotowaniu zmienia kolor na zielony. I taki miks. Ta tutaj to nie jest karłowa. Jeśli wyrośnie, to będzie piąć się, więc trzeba będzie przygotować podpory, ale jest bardzo smaczna i można ją przechowywać dość długo. Oczywiście groszek, groszek uwielbiam, więc nie może go zabraknąć. Idealny na świeżo, do mrożenia, do konserwowania oraz fasolnik chiński. To, co, to jest nowość, którą chcę przetestować. Zobaczymy. Owoce są podobno, te strąki są bardzo dobre i podobno nie są tak włókniste jak u fasolki szparagowej. Zioła. Szczypiorek. Szczypiorek uwielbiam. To jest szczypiorek czosnkowy o takich płaskich liściach o posmaku czosnku. Rumianek. Rumianek na herbatki, do suszenia na zimę. Bardzo dobry. Pietruszka naciowa o takich tradycyjnych, zwykłych listkach i karbowanych. Koper włoski. Ten nie udaje mi się zupełnie. W tym roku chyba ostatni raz będę próbował go wysiać. Koper. Tutaj nie mamy jakiejś jednej ulubionej odmiany. Wysiewam różne. Tu jest turkus i ambrozja akurat. Kolendra siewna. Dobra. Do różnych sałatek, orzeźwiające listki ma, bardzo dobra. No i oczywiście miks różnych odmian bazylii. W tamtym roku były naprawdę, naprawdę świetne. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie. Te w ciemnych listkach bardzo dobre są. To może teraz kwiaty. Kwiaty jednoroczne. Cynie. Tu jest jakaś cynia, której nigdy nie miałem. Marylandzka, cynia marylandzka. Bardzo mi się podoba to, że kwiaty są takie pojedyncze, idealne dla zapylaczy. Aksamitka. Tu jest mieszanka taka, ale mam jeszcze Taką wąskolistną, do warzywnika bardzo fajna, bo nie zajmuje dużo miejsca. Tu mieszanka. Mam jeszcze taką wielkokwiatową, taką pełniejsze kwiaty. Oczywiście nagietki. Nagietki uwielbiam, to są moje ulubione kwiaty i ich nie może zabraknąć. Tutaj mam taką mieszankę, kompozycja kwiatów niebieskich. To jest, to będę wysiewał do skrzynek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Są tutaj różne nasiona. Szałwia trójbarwna, aster, haber, ośmiał widzę, że jest. I coś jeszcze, żmijowiec chyba. Wspomniana szałwia trójbarwna, bardzo lubię, zawsze się fajnie udaje. No i oczywiście jest dobra dla zapylaczy. Kolejna cynia daliowa, idealnie do ogrodu warzywnego, wiejskiego, super. Maciejka, Maciejka, jak to Maciejka, musi zawsze być. Pachnie pięknie wieczorami, także musi być gdzieś w pobliżu tarasu, patio. I nasturcja. Nasturcja ma przepyszne liście, kwiaty, jest dobra dla zapylaczy. Można z liści zrobić pesto. Kwiaty można ususzyć na herbatki. Bardzo dobra, polecam. Oprócz tego mm, koleusy, taki miks odmian oraz tytoń ozdobny. Bardzo lubię, bo wieczorami lub w pochmurne dni pięknie wypełnia ogród zapachami. Tutaj mam jeszcze różne kwiaty, dziewanna, miks odmian. Zobaczymy, czy się uda. Wysiałem ją metodą winter sowing, podobnie jak naparstnice purpurowe. Takie i jeszcze taka. Wysiałem również mak. Mak polny, ten uwielbiam, jest piękny i pszczoły po prostu przy nim się uwijają. Jest świetny, polecam. Lewkonia jeszcze nie wysiewałem, muszę ją wysiać. Ostnica w zeszłym roku niestety ziemiórki mi ją zjadły. Nie udała się.
Żurawka krwista, gipsówka, jeżówka, miks. Jeżówek chcę dosadzić możliwie jak najwięcej, dlatego planuję swoją własną rozsadę. Wysiałem je właśnie metodą winter sowing, podobnie jak firletkę chalcedońską. Oprócz takich kupnych nasion mam nasiona własne, które zbierałem. Tutaj są nasiona porów, takie czarne kropeczki, to są te nasionka. Nasiona tutaj są selera. Nie wiem, czy to widać. Będzie, o, drobniutkie, bardzo dobre i świeże. Wykiełkowały w trzy dni. Oczywiście tradycyjnie nasiona różnych dyni, cukinii. Te zawsze zbieram i sobie przechowuję na kolejny sezon. No i oczywiście nasiona różnych aksamitek, cyni i tym podobnych. Te też zawsze sobie zbieram i przechowuję przez zimę. Polecam zbierać swoje nasiona, bo niestety nasiona są coraz droższe, a tak mamy swoje. Pieniążki możemy przeznaczyć na coś innego. Nadmiar nasion można przekazać komuś innemu albo wymienić się z kimś. Także polecam. Dziękuję. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie suba i kciuka w górę. Dziękuję.